Dobry, witam Was na moim kanale, ja Wam pokażę i dzisiaj Wam pokażę, nie, co ja mówię, pokażę i w salonie będę wybierać, jaką będę miał fryzurę. Ancymon, idziemy się strzyc. Po tej nagrywce bawimy się berka. Zobaczcie moją nową fryzurę, a strzegł mnie pan e, Igor e, Szakerbox.
Igor Szakal Barber Shop. Yo! I Pax mi kompan. Jazda! <laughs>
E, e, dobrze się czuję w mojej nowej fryzurze. No i radzę, e, radzę wam tam chodzić, no tak jak powiedziałem wcześniej, radzę wam po prostu tam chodzić, miły jest ten pan, no i radzę wam po prostu tam chodzić.